Jestem mamą, bo po prostu przyszłam tutaj. Napisałam, że przyszłam kandydować na mamę i mnie wybrały, więc teraz ćwiczę, żeby mieć dobrą kondycję. Moje dzieci są na górze. Mam chyba jedno albo dwa. Teraz musimy tutaj, o, proszę, szukamy. Jak panienek zapaniosą do góry. Pokój. Hmm, pokój Luny, proszę pukać, wysył, wysyłając bombę. Pokój Lexi, proszę szanować prywatność i pukać bombą. Nie mogę. Ej, nie mogę wejść, muszę się spróbować. Dobra. Jesteśmy właśnie pod sklepem. Tam mamy żabeczkę, teraz idziemy tutaj do sklepiku. Moim dzieciom kupić coś na żarełko, na pewno czekoladę, żeby się nie kłóciły, że nie będą miały czekolady. Na pewno jakieś zdrowe owoce. Zielone, czerwone, zielone, jabłuszka, mamy bananki, dwie pizze. Ale to pizzę chyba kupię żabce. Sandwiczki też dwa. Tutaj mleczko. Dobra, nie mogę za dużo wydać. Proszę. Dziękuję. Dobra, teraz idziemy na dwadzieścia trzy. dwadzieścia. Jednak nie. Czy to jest to samo?